Siema, z tej strony Denzi i gram sobie w Dark Souls Remastered. Od nowa. Jak już sobie przeszedłem giereczkę, ale chcę zrobić drugie osiągnięcie. Drugie zakończenie znaczy. Nie chcę grać na... Znaczy chcę grać od nowa, żeby nie było za łatwo. O, główny klucz, to jest dobre na start z tego co pamiętam. Siema Michał, cześć, cześć. Tutaj z tej strony gościu, który rzuca słowa na wiatr. Wielkie bagno. <laughs> Jezu, kurwa, jak te postacie tragicznie wyglądają. Dała im pospólstwo. To było? Aha, to. A to jebać, nie chcę się w to bawić. A, właśnie, wyłączę cel donate'ów. Żeby na filmiku nie było widać, jak już zrobię na... Siema Sebuś, co tam, jak tam. Słychać gierkę w ogóle i mnie? Znaczy mnie na pewno, ale gierkę czy słychać? Zajebiście, dzięki. Uwielbiam ten klimat tej gry, ona jest prześwietna. Już, okej, dobra. Jak Zionek, ja grałem w Valoranta, było gównianie, ale się fajnie bawiłem. Nie bez formy dzisiaj, a teraz w Dark Souls przyszedłem popłakać, powyzywać i w ogóle. A tobie jak mija zionek? O. <clears throat> Trzeba ogarnąć w końcu tą grupę. To jest uro.
Dobra, dawać gierkę. Mógłbym to skipnąć, ale chcę to zostawić, może na odcinku będzie. To co, speedrun i przechodzę całą gierkę. Właśnie, zawsze bym zastanawiał, kto to jest. Chyba w sumie się go nie spotyka w grze potem. Na klucz do klatki. Darmowe dusze. Hello! Z nim będę walczył. No może nie z nim, ale z kimś podobnym. To jest boss ukryty, specjalny, który jest, jak się wróci do tej lokacji. I ogólnie będę udawał eksperta, a nim nie jestem. Pozdro. O yeah, sterowanie na padzie. Dobra. Nie będę go próbował na rozwalonym mieczu. Aż taki dobry to nie jestem, żeby się kurwa wyjebać 500 razy. Będzie strzelał? Nie. Rura! Chodź tu. Nie, one shot. Kurwa, zleci ta kulka. Siema.
You're no hollow.
Jestem.
Thank goodness. I'm done for, I'm afraid. I'll die soon.
A, to jest w sumie chyba ten gościu, który rzucił nam klucz, ale ja nie wiem w sumie. Nie wygląda podobnie.
You and I, we're both undead. Hear me out, will you? Regrettably, I have I've failed at my mission, but perhaps you can keep the torch lit.
Miau.
There's an old saying in my family. Thou who art undead art chosen. In thine exodus from the undead asylum, maketh pilgrimage to the land of ancient lords. When thou ringeth the bell of awakening, fate of the undead thou shalt know. Well, now you know. And I can die with my heart. Oh, one more thing.
Dobra, szybciej.
Here, take this. An Estus flask, an undead favorite. Oh, and
Dobra, zdobyliśmy butelki Estusa. Dla tych, co nie wiedzą, to jest kurwa życie. Życie jest nowelą. Na dole chyba mogę sobie otworzyć drzwi, ale nie jestem pewny. Czy on kurwa teraz zginął i będzie się ze mną napierdalał? No nie gadaj. Tak, chyba ta. O fuck. Ja nie dam mu rady, jeżeli on tu przyjdzie. A, dobra. No tak, w ten sposób. Jego można zaatakować ogólnie i zabrać sobie ten klucz, ale on jest mocny. Dobra, to są poradniki w sumie na początek, więc nikt mnie nie stroluje. To jest chyba z tego co wiem miecz dobry do dźgania, ale nie jestem pewny. Ja ich lubię za plecy sobie podejść i ich jebnąć na hita. Dobra, kij. <clears throat> Uwaga, boss, kurwa. Nie chcę. Ale chuj, zginę. Jak chuj. No, oczywiście, że mi nie zaliczyło jebnięcia mu. Fajnie, fajnie. <clears throat> Ale nie jest to trudny boss. Dla początkujących warto zapamiętać po prostu ciosy, jakie wyprowadza, kiedy najlepiej się odsunąć, kiedy najlepiej odskoczyć i jest on dość prosty. I najlepiej za plecy mu się biega, to jest dobry sposób. Jak on lata w górę, najlepiej uciekać, bo to jest atak obszarowy, nieważne z której strony się jest. I na plecy. Kurde. Nie chcę zginąć na pierwszym bossie, bo to będzie przypał. No, ale on nawet dużego damage'a nie robi. Kurwa jebana. No i łatwo. No i ogólnie ten poboczny boss, którego można było zobaczyć na dole, on działa, jak tu wrócimy, bo jest tutaj sposób, jak tu wrócić do tej miejscówki, ale to się bardzo, dość tak nie wiem, w połowie gry się tutaj wraca. To właśnie beka jest, bo jak się biegnie przez środek, to tutaj się podłoga zawala i wtedy się walczy z tym bossem, nawet go słychać pewnie jak tupta na streamie. Ale my nie wiemy, my spieprzamy stąd. I on dokładnie działa w tak samo, chyba z tego co pamiętam. Tutaj jest też ciekawa rzecz. W przyszłości jak tu wrócimy, to tutaj się zostawia przedmioty i dostaje się nowe, ciekawsze, lepsze rzeczy. Ale to kiedyś się tu wróci, tak jak mówiłem. Ma co? Mordować czasu. Ogólnie dzisiejszy streamek jakieś mi się wydaje 2, może 3 godzinki, bo gdzieś tak o 20 coś wychodzę.
Co będę tak robił? Może co 2 dni będę chciał streamka zrobić z Dark Souls. Zobaczę. Nie wątpię, żebym doszedł do Hydry. Bo wiesz, tu będzie farmienie, muszę zdobyć pewne przedmioty, żeby go pokonać. Gargulce pewnie mi trochę czasu zajmą, że zanim zdobędę ekwipunek, żeby ich pokonać i tak dalej, bo wiesz, no gównem na razie jestem, więc wątpię. Dobra, trzeba rozdać sobie trochę punktów, nie ma co, bo pewnie możliwe, że stracę. Z witalność sobie pójdę dwa razy nawet. Będę szedł pod builda, żeby w przyszłości sobie Claymora zdobyć na poziom 15. Tutaj ogólnie jest typiara, ta co nie może mówić, bo nie ma języka, o której ci opowiadałem. U niej można wzmacniać sobie butelki Estusa, ale musisz mieć odpowiednie rzeczy do tego. Tutaj masz śmiecia, który nas obraża.
You must be a new arrival. Let me guess.
Zabiję go w ogóle, nie?
Failed to the right?
Nie teraz, ale zabiję go kiedyś.
Well, but there's no...
Bo nie lubię go, on jest śmieciem. On chyba nawet atakuje w przyszłości, co pamiętam.
You'd have done better to rot in the undead asylum. But too late now.
Chyba jak się dołączy do jakiejś gildii tam, to...
Since you're here, let me help you out. There are actually
Buba to będą kiedyś, Seba. Jak dojdziemy do waifu w końcu.
dead church. The other is
Dobra, ryj. Człowieczeństwo przyda się, na razie nie będę z niego korzystał. Człowieczeństwo się przyda, bo przedmioty się lepiej dropi, jak się ma więcej społeczeństwa. Na razie pójdę sobie tutaj, mimo że nie mamy tutaj iść, bo tutaj są ciekawe rzeczy. Bomba, ona się przyda chyba na dzika, bo on jest ciężki. Na start.
Hello there, I'm
Dobra, nim na razie pogadamy, bo on nie jest dobrze pozytywnie do nas nastawiony. Wrócimy do niego niedługo, się przeprosi i będziemy mogli u niego kupować rzeczy. Tutaj na razie jest zablokowane, a my pójdziemy sobie tutaj. Tutaj zaraz będzie ptak. Ja z początku, jak grałem za pierwszym razem, ja myślałem, że to jest enemy. O, on, ten ptak, myślałem, że to jest enemy. A on, jak dojdziemy tam na górę, gdzie jest to coś, gniazdo dla ptaków, to on wtedy nas przetransportuje na tą lokację, z której, tą pierwszą, w której byliśmy, co nie? Ta skrzynka nie powinna być zamknięta. Tam nie idziemy, tam są fajne w sensie rzeczy do podniesienia, ale przeciwnicy są mocni, bo są nieśmiertelni. Jak się ich zabije, to zaraz wstają jeszcze raz, więc tam nie idę. Bierzemy jeszcze tylko to i idziemy tam, gdzie trzeba iść. Dusze te, które teraz zebrałem, warto sobie zostawić na potem, bo się przydadzą. Gdy się chce coś kupić, ulepszyć, to szybko się wtedy używa tych duszek i nie trzeba iść farmić na przeciwnikach. Teraz pójdziemy do pierwszego sekretu w grze, który jest dość łatwy, ale sprawia, że można zginąć w łatwy sposób. Musimy przeskoczyć na ten most i problem jest taki, że czasami postać, zamiast skoczyć tak jak ja teraz skoczyłem, to ona zrobię sobie przewrót w przód i potem się umiera i dupa jest. Pierścień ofiary, on jest fajnym przedmiotem. Nie traci się nic po śmierci, w sensie tych duszyczek w prawym dolnym rogu oraz człowieczeństwa chyba, z tego co wiem.
Ale minus jest taki, że on jest jednorazowy, więc tak niezbyt się wie, kiedy go użyć. Zawsze ktoś go oszczędza na koniec, potem go nigdy nie używa, bo w sumie ma lepsze rzeczy, co nie? Dzień dobry, ekspert, mówcie do mnie ekspert Designational. Tych szczurów nie lubię. One zatruwają, więc mogą być problemem. Kiedyś też nagram, znaczy nagram, postreamuję Dark Souls 2 i trójkę i Elden Ringa, bo uwielbiam Soulsy. Kurwa. No, w końcu. Dobra, zanim pójdziemy tam do przodu, to warto pójść tutaj. Są fajne przedmioty. Warto na początku robić dużo bloków, bo jeżeli przeciwnik i tak zada nam obrażenia, to zmniejszone, a dodatkowo, no wiadomo, blokujemy niektóre ciosy i tak dalej. No, tak jak w tej sytuacji. Oh fuck. Ogólnie nie wszystkie te białe smugi prowadzą do bossa, w sensie niektóre po prostu odkrywają dalszą część mapy. Nie pamiętam, czy coś tu jest, więc sprawdzam. Z tego smoka zdobywa się fajną broń, więc dupnę se go. Kurwa. Tutaj najlepiej jest pójść najpierw zabić tego kusznika, bo on bije w plecy. To gówno. Przysyłamy sobie ziomka do pomocy chyba, z tego co wiem. Gracz jakiś może tu postawić. Ale po co? Drewniana tarcza, czy ona była lepsza od mojej? Staniemy jeszcze przy tej. No, ich warto pokonywać w sposób na czekanie i iść im za plecy, tylko że śmiecie nie zawsze chcą to zrobić. I najlepiej ich jednym hitem ściągnąć w plecy, ale to też nie zawsze się udaje. Gra nie zawsze chce wyłapać, że jesteśmy na ich plecach. Potem się bije w ten sposób. A to ciekawe teraz w sumie, pod tym względem, jak już przechodzę tą grę drugi raz, w sumie dużo się wie i o wiele szybciej to schodzi. Najciekawsze momenty to w sumie bossy będą, jak będę sobie radził. <clears throat> U niego na starcie warto by było kupić to, ale na razie nie, bo nie możemy sobie naprawiać rzeczy. To wezmę, bo dzięki temu możemy komuś polubić to, co ktoś napisał na ziemi. No i klucz do rezydencji i pudełko bez dna trzeba pozbierać, bo przedmioty wtedy możemy mieć nieskończoną ilość i chować je tam, żeby nam miejsce nie zajmowały, co nie? A tu jest do naprawiania broni, które musimy sobie też kupić. Z broni to planuję kupić sobie tutaj łuk, bo się przyda, żeby zdobyć fajną broń i strzały. Tutaj jest ognicho, które sobie rozpalimy, którego będziemy dość często korzystać w przyszłości. Ogniska sprawiają, że przeciwnicy się respią.
Pofarmimy sobie trochę duszyczek i musimy iść tam na dół. Oni mają spoko tarczę, chęcią bym sobie ją przygarnął. To są ogólnie najłatwiejsi przeciwnicy w grze. I ogólnie stąd można dostać się tutaj. O i zdobywamy lekką kuszę. O, to właśnie fajne, fajne na początek, przydatne. Chciałem go sparować. Dawaj, jebnij mi, nauczę się parować na tobie. Nie nauczę się. No to na spokojnie teraz lecimy do następnego bossa. Tutaj jeszcze nie przejdziemy. Potrzebujemy klucza. I tutaj mamy skrzyneczkę. Niektóre skrzyneczki mogą być mimikiem, ale nie ma ich na początek. Dopiero później będą. Więc w przyszłości trzeba będzie sobie po prostu jebnąć skrzynkę. Jeżeli wstanie, to znaczy, że to jest mimik. Najpierw się was pozbędę, bo wy robicie spory damage. Żywica z sosny to się przydaje do wzmacniania chwilowego broni. Tutaj warto najpierw pójść tu, bo tutaj jest ten śmieć. No nie wierzę. Podeszli już, podeszli. O, tutaj. No właśnie to jest z tymi frajerami, kurwa, że oni będą tak... Ja pierdolę, jak ich nie lubię. Weźcie, zadzwońcie do mnie, jak już hop podejdzie. No jebnij mi! Warto czasami mu jebnąć po prostu w tarczę. On wtedy zostaje sprowokowany do tego, żeby nas zaatakować. No i tego. I mamy prostego killa, bo atakuje i on jest wtedy bezbronny praktycznie. To teraz pójdziemy do tego silnego przeciwnika, który jest tutaj. Można podejść do niego na cicho, tylko trzeba iść bardzo powoli i jebnąć mu szybko w plecy, ale on często się odwraca. Więc jebnę mu raz i uciekam.
No i on jest w chuj silny, nie? Więc spierdalamy na otwarty teren. Czyli tutaj. Bo trochę walka z nim zajmie. Najlepiej jak najbardziej iść mu na plecy i po prostu go jebać w te plecy. I właśnie w ten oto sposób. On na początku jest naprawdę mocny, więc dla początkujących warto sobie go ominąć, aż się zdobędzie lepsze rzeczy. No i kurwa, cały czas blokować, a nie tak jak ja. Trzeba wiedzieć też, kiedy się leczyć, bo jak się zrobi to w złym momencie, to on ma nas, że tak powiem, w garści. Chodzić wokół niego i w odpowiednim momencie klikać przycisk. I tak w taki sposób on jest naprawdę łatwy do rozjebania, nie ma tu żadnej filozofii. Tylko bronić się i uważać na ataki. I czasami odpuszczać tarczę, bo kondycja nam spada. Jak kondycja spada to i trzyma się tarczę, to ona się wolniej regeneruje. Ja chyba z 10 razy musiałem go napieprzać, żeby odkryć w ogóle, jak on dokładnie działa. O kurwa. Prawie mi porobił na łeb. Tylko że ty właśnie walczyłeś z nim na schodach i na tym, w wąskim przejściu, to wtedy nie możesz mu ani pójść na plecy, a na schodach on ci może czasami tym o właśnie długim, co teraz zaatakował atakiem, jebnąć w nogi i tak dostaniesz, mimo że jesteś na schodach i się bronisz tarczą. Po prostu w nogi cię trafił, co nie? I z niego może chyba polecieć w ogóle ten miecz, który on trzyma. Nie wiem, czy go dostanę. O tarczę, to nawet kurwa lepiej. A to mam za mało siły, dobra, to jeszcze z niej nie korzystam. To jebać, wracamy do tarczy trójkąta. Ale spoko jest to tarcza. Pierścień z niebieskim kataklizmem. Co on robił? Nie pamiętam. Zwiększa obrażenia, gdy masz mało PZ. No to się nada, nie? Bo tutaj... Znaczy nie wiem, czy on działa w taki sposób, że im mniej HP, tym więcej ten, ale... To było w sumie dobre, ale... Chuj tam. Tutaj musimy podchodzić powoli i uciekać w odpowiednim momencie. O, ja miałem trochę przewagę nad tym przeciwnikiem, bo właśnie on był na górze schodów. Ale nie warto walczyć na schodach, bo schody... Tutaj nie chcemy <laughs> iść. To jest tak kurewsko mocny przeciwnik na start. A, on tu jest. Dawaj go. O, kurwa i zajebiście. Migoczący tytanit razy 2 oraz gratka tytanitu. Kurde, to jest gigachad, bo to się przyda do ulepszania przedmiotów. Ja nawet nie wiedziałem, że on tu jest. Nie spotkałem go za pierwszym razem. Dobra, idziemy na bossa normalnego. Nie, nie idę na tamtego przeciwnika, bo jak wie, chcę bardziej po prostu przejść tą grę i tyle, a nie się męczyć i <laughs> tak dalej. A się wydaje już 45 minut. Tutaj przed walką z tym bossem warto jest sobie ich wyczyścić, bo inaczej oni będą nas napierdzielać w plecy. A taktyka na bossa jest dość prosta. Łatwa i prosta. Biegniemy tutaj, jak boss się pojawi, to na pełnej piździe uciekamy.
I od razu rura, bez zastanowienia się. I na górę. I jak się ustawi, to jeb go na pysk. I uciekamy. Uciekamy do samego końca, praktycznie. I znowu... <laughs> Dzięki, Sewa. I znowu uciekamy na samą górę. Tylko mega szybko, bo może nam jebnąć, jak będziemy wchodzić po drabinie. A jak nam jebnie, to możemy spaść. No, na szczęście teraz nie spadłem. Szybko leczenie. I znowu mu jebiemy go. O kurwa. Ale chuj. I na górę. Powtarzamy aż do zabicia go, nie? Można z nim się napierdalać, ale po co? Jak on mi teraz jebnie po drabinie, to po mnie. Dobra. I teraz można mu po prostu na lajcie praktycznie jebnąć dwa razy. I to jest cały boss. Najtrudniejsze dla początkujących ogólnie jest to, żeby ogarnąć, że warto wchodzić na drabinę i go zeskoczyć, albo w ogóle, że ta drabina tu jest. I że ci przeciwnicy są tam na górze. Dobra. Ja bym z chęcią przygarnął ognisko, ale to zaraz będziemy mieli. Tutaj przedmiotów chyba nie było. No łatwy, mówię, łatwy, no tylko trzeba ogarnąć, co trzeba robić. <laughs> Z nim warto pogadać, bo on w przyszłości będzie nam pomagał.
You don't look hollow, far from it. I am Solaire of Astora, an adherent of the Lord of Sunlight. Now that I am undead, I have come to this great land, the birthplace of Lord Gwyn, to seek my very own son.
Kurde, pić mi się chce, nie chcę mi się po picie.
You find that strange? Well, you should. No need to hide your reaction.
To jest hop z memów.
Time.
Dobra, tutaj warto na pełnej piździe biec. A jak widać, tu jest olej na ziemi. Właśnie pojawił się smok. Och, dobra. Udało mi się. Tu trzeba po prostu na pełnej piździe biec, bo ten smok no, przejebany jest. I teraz tak. My potrzebujemy kasy. Mamy kasę, bo w sensie duszę. W tym momencie schodzimy tutaj i cofamy się na początek. Dokładniej to jesteśmy tutaj. Idziemy do tego sklepikarza. Jako że mam kuszę, to chyba kupię sobie bełty do kuszy. I zdobędziemy zajebistą broń na start. I ona przez długi czas w sumie będę nią grał, bo ona jest kozacka.
Kup przedmiot. Czy masz bełty? Powiedz, że masz bełty. Kupujemy w chuj tych bełt, bo ten frajer ma dużo HP. I chuj tam kupuję wszystkie. I zaraz zobaczycie dlaczego. Jakby co, odcinek to jest Dark Souls będzie na YouTube, więc jakbyście musieli gdzieś iść i tak dalej, to sobie zobaczycie, jak se radzę i tak później. A no tak. Ogólnie dostajemy 5 estusów, ale ja miałem 10, bo jak to się nazywa? Bo od czasu do czasu można trafić więcej. Dobra, bełty są. No i tak. Mogę celować. Nie mów, że nie mogę celować. O kurwa, nie mogę celować. Kurwa, nie gadaj. Jak tak, to odjebałem manianę taką, że muszę iść farmić. Kurwa, sterowanie w tej grze to jest gówno. Odjebałem. Powiedzcie, że mogę mu sprzedać te bełty, proszę. Zapomniałem, że kuszą nie można celować, a potrzebujemy celować. Bo musimy strzelać mu w ogon. Jak się zniszczy ogon, to zdobędziemy fajną broń. Potem trzeba go sprowokować, żeby odleciał kutas.